Witam Cię serdecznie w mojej kuchni. Dziś na specjalne życzenie moich małych domowników kotlety mielone z polędwiczki wieprzowej. Wystarczą dla 4-5 osób na obiadek, więc zapraszam ze mną do wykonania tego dania.
Do naszych kotletów użyjemy jedną polędwiczkę wieprzową, umytą i oczyszczoną z błonek, kawałek bułki czerstwej namoczonej w ciepłej wodzie, jedną cebulę podsmażoną na patelni w oleju i przyprawy sól, pieprz, czosnek niedźwiedzi i papryka czerwona oraz jedno jajko. Mięso mielimy, możemy też użyć gotowego zmielonego z paczki. Bułkę również mielimy, możemy ją rozgnieść widelcem, jeśli nie mamy maszynki do mielenia. Dodajemy teraz cebulę. Wszystkie przyprawy możemy wsypać razem. Dodam, że papryki i czosnku niedźwiedziego mamy po jednej łyżeczce. Jedno jajko wbijamy i mieszamy łyżką do uzyskania jednolitej masy. Wszystkie składniki ładnie się połączyły, więc możemy uszykować sobie talerz do porcjowania mięsa. My mamy taką porcję na jedną łyżkę, więc tak też robię. Ukulam ją, uformuję taki kotlecik. Z tej porcji wyjdzie około 9-10 sztuk takich kotlecików, więc wystarczy dla nas, dla całej rodziny na obiad. Ponieważ polędwiczka jest dosyć mięsem takim delikatnym, wystarczy obsmażyć ją z jednej i z drugiej strony na patelni, na tłuszczu, my smażymy na oleju, po kilka minut. A tutaj porcja dla dzieci z warzywami i zestaw zwiększony XL dla dorosłych.